Merkury w wadze. Dziś, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzinie dziesiątej zero osiem, Merkury opuści analityczną i praktyczną Pannę, aby wejść w elegancką i zbalansowaną wagę. Co to oznacza dla nas wszystkich? Z Panny do wagi. Po czasie, w którym Merkury pomagał nam dbać o szczegóły, organizację i zdrowy rozsądek w Pannie, teraz w wadze energia ta staje się bardziej zorientowana na relacje, estetykę i dyplomację. To idealny moment, aby wprowadzić równowagę we wszelkich dyskusjach, negocjacjach i kontaktach międzyludzkich. Harmonia i kompromis. Merkury w wadze pragnie zgody, harmonii i piękna. Jego wpływ sprzyja łatwiejszemu porozumieniu się z innymi, a także zachęca nas do rozważenia perspektyw innych osób przed podjęciem decyzji. Teraz bardziej niż kiedykolwiek liczy się zdolność do słuchania i znajdowania kompromisów. Możemy unikać konfliktów i stawiać na współpracę. Czas na kreatywność. Waga kojarzy się z pięknem i sztuką, więc Merkury w tym znaku przynosi inspirację do twórczych działań. Czy to pisanie, projektowanie, czy rozmowy na tematy filozoficzne, wszystko to teraz będzie płynęło z większą lekkością i wdziękiem. Co robić w tym czasie? Rozmowy prowadź z delikatnością i otwartością na różne punkty widzenia. Szukaj kompromisów w sytuacjach, które wcześniej wydawały się trudne. Zainspiruj się sztuką, modą, designem, pozwól sobie na odrobinę piękna w codziennym życiu. W relacjach szukaj równowagi zarówno z innymi, jak i z samym sobą. Wykorzystaj tę kosmiczną energię, aby budować harmonię i porozumienie na wszystkich płaszczyznach życia. Merkury w wadze to doskonały czas, by spojrzeć na świat z perspektywy miłości, piękna i równowagi. Niech Merkury w wadze przyniesie Ci harmonię i spokój. Wróżbita Łukasz Wencka.